Na filmiku pokażę, jak w bardzo prosty sposób za pomocą przewodów, akumulatora i baterii możemy ciąć na przykład bardzo grubą cynę, którą lutownicą normalną byśmy raczej nie wytopili. Kable musimy podłączyć do słupków, jakoś mocno zacisnąć. I co najważniejsze, musimy wyciągnąć grafit z tej baterii, czyli baterię musimy jakoś rozwalić. Ja to zaraz zrobię w imadle. Wyciągnąłem już grafit z baterii. Grafit do żabki. Jakoś przymocować. Trochę kiepska żabka. I cynę normalnie możemy kroić. To pozostałości po baterii. Ale cyna się topi jak palnikiem. Można też grawerować na blaszce. Daje efekt podobny do spawania. Można tą elektrodę grafitową zaostrzyć jeszcze na szlifierce, żeby miała ostrze. Bardzo fajnie to wygląda, fajny efekt, bardzo ciekawy. I błyskawicznie się nagrzewa do czerwoności. Topi wszystkie metale, można użyć jako wypalarkę. Z powodzeniem wypali dziurę w metalu. Można lutować, można zgrzewać, można zespawać dwie blaszki ze sobą. Można też ukroić cienką blaszkę w trudno niedostępnych miejscach i ją normalnie przeciąć. Bardzo ciekawy efekt.